Dobrze, moi kochani, teraz robimy sobie takie czytanko. Czy jesteście gotowi, by być razem? I zrobimy sobie trzy grupki kart. Czy jesteście gotowi, by być razem? I zrobimy sobie po dwie karty. Grupa pierwsza, grupa druga i grupa trzecia. Tak, ja tutaj Wam położę jak zwykle karteczki. Grupa numer 1, grupa numer 2 i grupa numer 3. Wybierzcie sobie grupę numer 1, 2 czy 3, która Wam pasuje. Dobrze, moi kochani, zawsze możecie sobie ten filmik zastopować i po prostu na spokojnie wybrać. A ja przejdę do grupy numer 1. Czy jesteście jedyneczki gotowi na ten związek? Jak najbardziej jesteście gotowi, by być ze sobą, być razem i być w tym związku osobami szczęśliwymi. Tylko powiem Wam tak. Tutaj jakby coś Wam z poprzedniego związku zostało. Mam na myśli jakiś uraz jeszcze, który nie do końca jakby odszedł, tak? Ale jakby ta osoba, z którą teraz będziecie, pozwoli Wam o tych złych rzeczach zapomnieć. Więc jak najbardziej jesteście gotowi, aby być razem ze sobą w związku, tak? Nawet powiem szczerze, że pokazuje mi się tutaj taki stały związek, więc to nie będzie na miesiąc, dwa czy trzy. To będzie taki dłuższy lub też stały związek.
Dwójeczki. No powiem Wam tak, dwójeczki kochane, Wy nie jesteście gotowi teraz, obecnie na związek. Powiem tak, wcześniej byliście w związku i to powiem nie jednym, ale Wy jesteście takimi, no powiem tak, bo nie będę tam bardzo daleko w przyszłość mówić, ale na ten czas no nie jesteście gotowi, by być razem, by być w związku i tak dalej, bo Wy jesteście, i nie wiem też, czy tamte poprzednie Wasze związki nie były po części z Waszej winy, bo dlatego, że zakończone, bo tutaj mi się pokazuje, że Wy jesteście takimi osobami impulsywnymi. Coś zrobicie, a dopiero później pomyślicie, że to z Waszej strony źle, tak? Że źle postąpiliście i tak dalej. Za bardzo tutaj właśnie ta impulsywność bierze górę. I po prostu musi być wszystko po Waszej stronie, bo jeśli nie, to też i umiecie być tacy trochę szorstcy dla tej drugiej osoby, osobami szorstkimi i tak dalej. No to też nie bardzo w związku popłaca. No ale na razie, na ten czas nie jesteście gotowi, by być razem i w ogóle być w związku. Trójeczki. Trójeczki, powiem tak. Na ten czas, no chciałabym powiedzieć, że tak, że jesteście gotowi na ten związek. Bo po części to tak wygląda. Ale jakby nie doszliście do siebie po poprzednim związku. Chodzi mi tu bardziej o to, że jakby to Wam powiedzieć.
Przepraszam, że tak długo myślę, ale tu się chcę skupić, żeby jakoś Wam to wytłumaczyć, tak żebyście zrozumieli trójeczki. Bo taka cisza nastała, prawda? Chodzi mi, chciałabym powiedzieć, że tak, bo po części to tak wygląda, ale tak, nie, tu mi brakuje właśnie słowa na to. Wy jako jeszcze nie otrząsnęliście się po poprzednim związku, bo zostaliście bardzo zranieni przez tamtą osobę. To raz. Dwa. Nie wiem, może tamta osoba jakoś to też może wykorzystała, bo dlatego, że wy jesteście z natury osobami bardzo wrażliwymi i takimi nieśmiałymi do tej drugiej osoby. Więc może też słownie was jakoś tam ta osoba zraniła wtedy, tak? Mogła na przykład powiedzieć, ty malepeto albo ty ciamajdo, czy coś. Przepraszam, ale bo tu nie chcę nikogo urazić, ale po prostu tak mi to wygląda. I wy bardzo chcielibyście być razem. I być po prostu wy jakby w sercu czujecie, że jesteście gotowi, by być razem z tą osobą, ale jakby wasza intuicja i rozum podpowiadają wam zupełnie co innego, że to jeszcze nie ten czas. Wy pragniecie być z tą osobą i sercem czujecie, że to ta osoba dla was. Ale moi drodzy, w tym wypadku ja jeszcze bym trochę poczekała, żeby bardziej dojść do siebie, żeby bardziej ochłonąć po prostu. Po tamtym nieudanym związku dla was oczywiście. Dobrze, moi kochani.
To tyle, jeśli chodzi o to czytanko. Proszę, moi drodzy, o łapki w górę, jeśli czytanka rezonują, i o subskrypcję. I przypominam, tym bardziej o subskrypcjach, bo przypominam też, jak niektórzy zapomnieli o tym konkursie, co Wam powiedziałam wcześniej. A i jeszcze pod każdym filmikiem w opis wrzucam numer konta, dlatego że jak ktoś by był z Was zainteresowany czytaniem prywatnym, no to tam jest cena, ile kosztuje czytanie prywatne u mnie, a ci, którzy nie wiedzą, jak wejść w opis, to mówię, czytanie prywatne u mnie kosztuje 25 zł. To myślę, że to nie jest jakaś kwota wygórowana. I co jeszcze? No i jeżeli chcecie jakoś wspomóc ten kanał i tak dalej, no to tam jakieś drobne kwoty możecie wpłacać na numer konta, który macie w opisie. Dobrze, moi kochani. To wszystko na razie.